Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór.
Od wielu miesięcy, z krótką przerwą spowodowaną pandemią, toczy się, tak można powiedzieć, walka o technologię, o sieć pięć G. I często pojawiają się w przestrzeni publicznej, przede wszystkim właśnie w sieci, różne, czasami bardzo dziwne informacje dotyczące zarówno możliwości, jakie ona daje, jak i oddziaływania na środowisko i na ludzi. No i zanim porozmawiamy o tych rozpowszechnianych informacjach o oddziaływaniu na biosferę sieci pięć G, to może proszę najpierw powiedzieć, przypomnieć, czym ona jest, czym różni się od tych poprzednich sieci komórkowych, jakie korzyści może zaoferować pięć G w porównaniu do tej no, ciągle używanej cztery G.
Na początku może taka drobna uwaga, że pięć G jest kolejną realizacją technologii bezprzewodowej telekomunikacji i w zasadzie, odpowiadając na, na pytanie pana redaktora, można by stwierdzić, że nie różni się niczym oprócz pewnych parametrów elektrycznych tej technologii. Mianowicie
Czyli co, duża prędkość, małe opóźnienia, prawda?
duża prędkość, głównie, głównie chodzi o, o częstotliwość nadawania, o częstotliwość transmisji. Tak? Przechodzimy z każdym, z każdą generacją, zwiększamy częstotliwość, ale po co zwiększamy tę częstotliwość? Żeby dawać więcej możliwości. W tym przypadku na przykład ta, takie, takie możliwości, jakie się pojawiają, to jest o wiele, o wiele szybsza transmisja danych, małe opóźnienie, tak? Małe opóźnienie sygnału przesyłanego do odbiorcy, a dodatkowo jeszcze inne rzeczy, które są z tym związane. Oczywiście e, częstotliwość ma wpływ na pewną infrastrukturę sieci. Sieć o niskiej częstotliwości, ja mówię niskiej od takiej, od której rozpoczynaliśmy, czyli od, od megaherców, tak, od, od megaherców, to wtedy byliśmy szczęśliwi, ale wtedy nie, nie mieliśmy wielu możliwości, tak, i, te, i, ta, i ta częstotliwość, która była w początkowych generacjach, pierwszej generacji, drugiej, ona różne rzeczy umożliwiała, ale bardzo słabo.
I też byliśmy wtedy szczęśliwi, panie profesorze.
Zresztą przypominamy sobie już chyba z pewnym, z pewną nostalgią, ci, którzy oczywiście pamiętają, ci, którzy żyli wtedy te dwadzieścia trzydzieści lat temu, jakie to było trudne połączenia były w telefonii komórkowej. To wszystko się zrywało, to nie było połączenia, nie było sieci.
Tak. Biegało się gdzieś za dom, na skrawek jakiegoś pola.
Biegało się za dom, biegało się na wzgórze. Tak jest.
Tak.
Jak się było, było na wyjeździe, to się biegało na wzgórze najbliższe, prawda, żeby się połączyć tam z ukochaną czy z kimś ważnym. Teraz będzie coraz lepiej. Ta, ta sieć pięć G, ona będzie się odznaczała, i tu trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć, taką dość dużą zmianą konfiguracji. To znaczy odchodzimy od wież bazowych, odchodzimy od tego, co wiele osób niepokoiło, czyli tych ogromnych, wysokich masztów i przechodzimy na anteny, które są z nami, które są wokół nas.
Masztów?
W infrastrukturze pięć G wchodzimy do domów, wchodzimy na ulice i teraz wszystko zależy od inwencji projektantów budynków, ulic, miast, gdzie oni te sieci, te anteny będą umieszczali. To może być tak cudownie, że, że tych anten nie będzie w ogóle widać. One będą z nami, ale tak, jakoby ich nie było.
No, panie profesorze, no i właśnie to jest to, bo przecież nawet jeśli jakoby ich nie było, to one będą i one będą emitowały pole elektromagnetyczne, prawda? No i przyzna pan, no bo pojawiają się takie obawy i to są obawy właśnie rozpowszechniane przez przeciwników tej sieci, że te przyjęte ograniczenia poziomu emisji pola elektromagnetycznego są niewystarczające. Tak już było. Wielokrotnie ja to sam przeżyłem, prawda? Kiedy była próba odbudowy masztu w Konstantynowie czy budowy stacji długofalowej w Solcu Kujawskim, zawsze pojawiały się protesty przy okazji no takich nowych technologii, prawda?
Tak, oczywiście. Te protesty się pojawiały i tutaj są bardzo silne. One jeszcze wynikają z takiego jakiegoś przypisania technologii pięć G jakiejś niemalże metafizycznych, tak, takiej mocy diabolicznej.
Diabolicznej mocy.
Jak, jak powiedziałem przed chwilą, to z punktu widzenia fizyki, z punktu widzenia telekomunikacji, elektrotechniki, to, to, to jest ta, ta sama wciąż telekomunikacja oparta o pole elektromagnetyczne, tylko że ma z różną częstotliwością są przesyłane sygnały. I teraz tak,
No może przypomnijmy, panie profesorze, to dla pana to, to chleb powszedni, ale odrobina fizyki, że pole elektromagnetyczne to promieniowanie o bardzo różnej częstotliwości. To jest zarówno światło, promienie X, podczerwień i tak dalej, i tak dalej, prawda?
tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest,
No i fale radiowe i mikrofale także. I one w różny sposób oddziałują na człowieka, prawda?
tak jest. I tutaj mamy, mamy Mamy tutaj bardzo wyraźny podział właśnie przy tym oddziaływaniu na tak zwane promieniowanie jonizujące i promieniowanie niejonizujące. I chyba to jest, świadomie te, te, ten podział przytoczyłem, dlatego że to jest źródło tych różnych niepokojów, które, które się budzą w społeczeństwie.
Tak. Mieszania jednego z drugim, prawda? Czy oddziaływań tego jonizującego, nadawanie tych oddziaływań promieniowaniu elektromagnetycznemu niejonizującemu, prawda?
Tak jest. Tak. Tak jest. Ale dokładnie, dokładnie jest tak, jak pan redaktor powiedział, promieniowanie jonizujące, no to jest oczywiście jądrowe, to jest promieniowanie rentgenowskie, X i tak dalej, czy promieniowanie gamma, które, które ma z natury rzeczy szkodliwość, dlatego że jest wysoko energetyczne i wkracza w strukturę atomową organizmu.
Strukturę komórki, a nawet jej organelli, prawda?
Ale dokładnie. Promieniowanie niejonizujące to jest to promieniowanie niżej światła, niżej, niżej ultrafioletu, tak? I podczerwieni. To jest, to jest promieniowanie, które nie ma takich właściwości energetycznych, żeby cokolwiek złego zrobić w organizmie. Oprócz tego, że jak jest bardzo duże to, to natężenie pola elektromagnetycznego, no to może lekko podgrzać. I teraz, jeżeli pan pyta o unormowania, to one są tak skonstruowane, żeby nie dopuścić, żeby, żeby to pole elektromagnetyczne było kilkadziesiąt razy mniejsze od tego, które mogłoby ewentualnie podgrzać tkankę organizmu w sposób, no, jak mówią, jak mówią medycyna, jak mówi medycyna i, le, i lekarze, lekko szkodliwy.
Szkodliwy.
To zna, znaczy takim kryterium jest jeden stopień Celsjusza, który to podgrzanie o ten jeden stopień może budzić niepokój. I teraz te ograniczenia uniemożliwiają wykorzystanie pola elektromagnetycznego. Ono musi być kilkadziesiąt razy mniejsze niż takie, które by pod, podgrzało tkankę o jeden stopień. Więc to zabezpieczenie są tak zwane wielokrotne, wielokrotne.
Czyli to zabezpieczenie jest wielokrotne, z zapasem, rozumiem, tak?
I to są tak zwane normy konserwatywne, które właśnie, właśnie no, bardzo silnie ograniczają pole elektromagnetyczne, emisję tego pola elektromagnetycznego. Ale co, co ciekawe w tym, to taki mały, mały trend historyczny, że, że to, to, co mamy w tej chwili, to mamy dopiero od dwóch lat, czyli od dwudziestego roku. Na początku dwudziestego roku dopasowaliśmy nasze normy do norm europejskich. Proszę sobie wyobrazić, że nasze normy dotyczące wysokich częstotliwości, czyli tych, na których pracuje telefonia komórkowa i telekomunikacja, one były stukrotnie ostrzejsze od norm, które były w całym świecie od, od dwudziestu lat już uznane, przy, przyznane przez Unię Europejską, przez wszystkie organizacje, które te normy ustalały i dopiero ogromnym wysiłkiem pracy wielu osób udało się przekonać ministerstwa nasze i innych ludzi i środowiska, żeby, żeby te normy doprowadzić do norm unijnych.
Tak. Środowiska ekologów tak zwanych, tak.
Więc tutaj, jeżeli chodzi o normy, to jesteśmy totalnie zabezpieczeni.
Panie profesorze, o jeszcze jedno chciałem pana zapytać, bo jakiś czas temu gościem mojego wieczoru odkrywców był pan profesor Mariusz Zdrojek z Politechniki Warszawskiej, z Wydziału Fizyki, który opracował nowego rodzaju materiał, niemetalowy nanokompozyt, który chroni przed promieniowaniem. No ja rozumiem, że dobrze, że jednak badacze pracują nad różnymi sposobami ochrony przed polami elektromagnetycznymi. No to dotyczy głównie telefonii komórkowej, ale nie tylko, bo wiem, że pana tam sformułowanie, nie wiem, którego ja użyłem, elektrosmog troszeczkę raziło, tak?
Oczywiście
Ale ja rozumiem, że w tym nie ma niczego złego, no bo ten świat elektromagnetyczny otacza nas.
jest, jest troszeczkę, ale jest troszeczkę złego, panie redaktorze. Jest mianowicie środowiska, które są w opozycji do, do, do pola elektromagnetycznego generalnie, bardzo chętnie używają tego, tego sformułowania elektrosmog.
Rozumiem.
Ta zbitka jest, jest no, ona, ona jest, jest i logicznie, i fizycznie jest nieprawdziwa, tak? Bo logicznie, bo łączy określenia z dwóch rzeczywistości, a, a fizycznie no, nie ma nic wspólnego pole elektromagnetyczne ze smogiem.
Panie profesorze, tak, bardzo proszę.
Ale panie redaktorze, tak. Myśmy jeszcze dodam, tylko na koniec opracowali w tej chwili w ta, takiej grupie właśnie elektromagnetycznej, opracowaliśmy konspekty dla szkół, dla nauczycieli fizyki, dotyczące właśnie pola elektromagnetycznego i mitów gromadzonych wokół pola elektromagnetycznego. No i, i za, za niedługo ruszamy już, już z tym programem do, do wszystkich szkół w Polsce właśnie, żeby każdy nauczyciel fizyki mógł przeprowadzić dwie godziny czy trzy godziny lekcji, zajęć na ten temat.
Panie profesorze, myślę, że to bardzo ważne, no ale to rzeczywiście temat na inną rozmowę.
Tak, to.
Ja myślałem, że jeszcze zdążymy dzisiaj porozmawiać o tym, jak fale elektromagnetyczne są stosowane w medycynie, ale jeśli pan profesor pozwoli, to umówimy się i kiedyś przy następnym razie porozmawiamy na ten temat. Dobrze?
Bardzo proszę, z wielką, z wielką przyjemnością z panem redaktorem porozmawiam o medycynie.
Bardzo panu dziękuję. Gościem Wieczoru Odkrywców był dziś pan profesor Andrzej Krawczyk, prezes Polskiego Towarzystwa Zastosowań Elektromagnetyzmu, przez wiele lat pracownik Instytutu Elektrotechniki w Warszawie i Politechniki Częstochowskiej, także Wojskowego Instytutu Medycznego.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz bardzo panu dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio.
Jedynka.
Jutro Eurekę poprowadzi Dorota Truszczak, Krzysztof Michalski. Do usłyszenia.